Dzień dobry, witamy bardzo serdecznie wszystkich Państwa na kanale Literaccy.
Literaccy.
My tak naprawdę jesteśmy już minutę przed wyjściem.
A gdzie jest ja jestem tata, ja jestem mama, bo ja wtedy chciałam wyskoczyć.
<laughs> My tego nie robimy.
Aha, to jest mama, ja jestem tata.
Nie, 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 ja jestem Małgosia, <laughs> a to jest Tola.
Wow, zepsuliście mnie jestem.
Słuchajcie, my już za minutkę jedziemy na wspaniały festiwal imienia Jerzego Pilcha, Granatowe, tak, do Wisły.
Pilcha, Granatowe Góry.
Będziemy się z Wami spotykać, ale też zapraszamy na panel, ale też rozpoczynamy vloga. I to vloga wydaje mi się wyjątkowego, bo mamy najnowszą książkę pani Dolores Redondo. A pamiętacie, jak się zachwycaliśmy kształtem serca?
Ach, no ty się zachwycałeś, tak.
I ona kiedyś dostała Edgara.
Tak.
Tak.
Tola, czy możesz tam nam tego... <laughs>
Nie psuć jakby, zanim przyjdzie potop. Zobaczcie, potężna książeczka, ale mam nadzieję, że będzie równie dobra jak kształt serca, więc będę Państwu o niej podczas tego vloga opowiadał.
Mama, mamo, wąż się kąsi.
A ja... A ja wezmę sobie coś też do czytania, w sensie mam całą tonę, ale to na razie Wam nie pokazuję, co to będzie. Niech to będzie niespodzianka i do auta bierzemy coś. W sensie jeszcze, jeszcze żeśmy sobie...
Będziemy, ja już mam wybrany, pokażę Ci zaraz, co to będzie i to o tym opowiemy Państwu w aktualizacjach.
No, no. No. Dojechaliśmy do Wisły i, i tak, szukamy biura.
I szukamy biura.
Nigdy bym się nie spodziewał sytuacji, w której muszę zostać ochroniarzem własnych dzieci. Kwadrat B cztery wolny, proszę, zapraszam. No to jest w ogóle się w głowie nie mieści, tak? Jak to jest, jak to jest zorganizowane.
Jak nas potraktowali.
Nie, żartujemy, jest tak pięknie, że koniec świata, zobaczcie.
Tu jest basen! I sauna, i spa, i jacuzzi. Czuję się, jakbym była gwiazdą totalnie.
I przegryzki są! Dzień dobry, to ja Państwa witam serdecznie i opowiem trochę o najnowszej książce Dolores Redondo, Zanim przyjdzie potop. E, pamiętacie, bo mówiliśmy też na początku tego filmu, że opowiadaliśmy o książce Kształt Serca rok czy dwa lata temu i ta książka podbiła nasze serca, więc z taką obawą i iskierką niepokoju podchodziliśmy do najnowszej książki pani Dolores, zresztą zupełnie niepotrzebnie, bo ja przeczytałem tej książki trzy czwarte i jestem nią absolutnie, absolutnie zachwycony. Dobrze, ale o czym ona jest? Wyobraźcie sobie, że w Szkocji i w Wielkiej Brytanii w latach tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt osiem sześćdziesiąt dziewięć grasował seryjny morderca, któremu przypisano trze, trzy zbrodnie uduszenia kobiet i prasa nazwała go biblijnym Johnem. Ta zagadka nigdy nie została wyjaśniona, podobnie jak sprawa Zodiaka w Stanach Zjednoczonych, i ta sprawa posłużyła pani Dolores Redondo za pewnego rodzaju inspirację do napisania tej książki. Detektyw Noah, który przez wiele, wiele lat poszukuje właśnie biblijnego Johna w końcu natrafia na pewien trop. Podąża nim i wyobraźcie sobie, że zaraz na początku tej książki następuje prawie taka weryfikacja, czy rzeczywiście podejrzana osoba przez inspektora Noa jest tym biblijnym Johnem. Co tam się wydarza? To łamie wszystkie konwenanse znanych mi do tej pory, nie wiem, thrillerów, książek psychologicznych, kryminałów, bo zaraz na początku tej książki mamy sytuację zderzenia dwóch głównych postaci, mordercy i inspektora. Co z tego wynika? No ja wam tego nie powiem, ale oczywiście książka nie może się zakończyć po trzydziestu czy tam po sześćdziesięciu stronach. Zresztą zobaczcie, jak tutaj pięknie i e, w pewien taki wyrafinowany sposób e, pani Dolores Redondo nawet nazywa postacie, bo inspektor Noa jest też takim trochę, e, no oczywiście znamy przypowieść biblijną, a sam biblijny John no ma też jakieś tam konotacje religijne. Ta sprawa w ogóle tego morderstwa, bo nie chciałbym Państwu zdradzać za dużo tej fabuły, ale ta sprawa bardzo mocno bulwersowała całą opinię publiczną, bo oprócz tego, że nie mogli znaleźć i nie znaleźli w końcu tego mordercy, to jeszcze specyfika tych zabójstw i czas tych zabójstw, yy, zabójstw powodował, że no było to coś bardzo obrazoburczego, jak na tamte czasy, zresztą na każde czasy. Nasz inspektor jest postacią niezwykle zdeterminowaną, niezwykle konsekwentną, odważną, ale jednocześnie boryka się z chorobą. I to chorobą, słuchajcie, bardzo poważną, bardzo rzadką, ale mimo trudu wytrwale podąża tropem swojego, no takiego nemezis, tak? Bo on nie może przestać o tym myśleć. Całe swoje życie podporządkował jednemu celowi – znaleźć biblijnego Johna. Przepiękne w tej książce również jest to, że mamy różnego rodzaju narracje, czyli mamy też spojrzenie na świat, no nie z tego, niestety tego zwyrodnialca, jakim jest nasz morderca, ale też no, poznajemy jego historię i rzeczy, które, i sytuacje, które doprowadziły go do tego, kim się tak naprawdę stał. I to są y, rzeczy Mm, straszne oczywiście, a jednocześnie pozwalające nam utwierdzić się w przekonaniu, że wszystko, kim jesteśmy, czym jesteśmy, ma swoje podłoże właśnie bardzo dawno i w bardzo wczesnym wieku, w relacjach między, nie wiem, rodzicami, siostrami, ciotkami, kuzynami i tak dalej, bo to wszystko kształtuje i buduje, no niekoniecznie wspaniałe rzeczy. E, oprócz tego poznajemy też różnego rodzaju mm, bohaterki, bohaterów pobocznych. E, wspaniała postać właścicielki e, małego baru w Bilbao, z którą Noa rozpoczyna pewnego rodzaju relację, jaką to też Wam opowiem. Słuchajcie, wszystko w tej książce jest fantastyczne, ale jeszcze Wam powiem, że oprócz tej zagadki czy tego morderstwa, tutaj pani Dolores Redondo też bardzo mocno zaznacza nam e, sytuację socjologiczną, socy-, sytuację też polityczną, ekonomiczną, e, społeczność, która żyje w bardzo czasami trudnych czasach i jak sama autorka mówi, dla niej fascynacja zjawiskami związanymi, nie wiem, z pogodą, z deszczem jest bardzo mocno determinująca i ten klimat znowu tej szarości spowodowanej deszczem, wiatrem, zagrożeniem powodziowym, on jej tą książkę jeszcze, jeszcze mocniej <clears throat> przepraszam, buduje i koloruje. No słuchajcie, jest to jedna z książek, gdzie nazywając to zwyczajnym kryminałem czy zwyczajną rozrywką, bardzo mocno bym chyba się pomylił i nie dość obiektywnie mówił i myślał o tej książce, bo tutaj zawarte są naprawdę no, wspaniałe treści. No, czyta się to w taki sposób, że odwracasz te karteczki, chłoniesz każde zdanie pięknie napisane. To język, no, mistrzostwo świata. No słuchajcie, nie na darmo pani Dolores Redondo dostała od nas Edgara za poprzednią książkę. Jak będzie w tym roku, czy w przyszłym roku na podsumowaniu całego czytelniczego naszego e, następnego roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego, to się jeszcze okaże. Natomiast musicie po tą książkę sięgnąć, bo ona też trochę nam wywraca myślenie o literaturze, nie wiem, kryminalnej, thrillera, różnego rodzaju takich wydawać by się mogło trochę bardziej rozrywkowych książek, ale tutaj nie. Tutaj te podłoże, również te psychologiczne, ale właśnie e, społeczne jest e, bardzo mocno zaznaczone, co powoduje, że ta książka jest naprawdę książką niezwykłą. No dobra, trochę się rozgadałem, ale rzeczywiście Jestem bardzo wsiąknięty w tą książkę. No dobra, to do zobaczenia na podsumowaniu vlogu, bo coś muszę jeszcze zostawić, żeby Wam o tej książce opowiedzieć, czyli jak to się skończyło, nie mówiąc o tym, czy morderca został złapany, czy też nie. Cześć!
Serdecznie Was witam i mówię dzień dobry znowu z tego pięknego miejsca z Wisły. No i oczywiście popowiadam Wam odrobinę o książkach, które aktualnie mam na swoim tapecie, które wzięłam na swój tapet. To jest tak, po pierwsze zaczęłam książkę Ucieczka z Sobiboru, już Wam powiem, kogo to jest, Thomasa Toivi Blatt. I słuchajcie, to jest książka o, właśnie, autobiograficzna małego chłopca, który miał dwanaście lat, kiedy zaczęła się wojna, kiedy wojna wybuchła. I to jest sytuacja, w której on opowiada wojnę ze swojej perspektywy, tamtego małego chłopca, który później dorasta. I sposób, w jaki on funkcjonuje, jest przedstawiony w tej książce, jest, mówi bardzo wyraźnie, jakie były tamte realia. Ja wiem, że się o tym wszyscy możecie powiedzieć, że tak, o tym się już wszystko powiedziało, wszystko się już napisało, wszystko się już zobaczyło. Jestem zdania, że trzeba o tym mówić cały czas, bezustannie, bo biorąc pod uwagę nierówności, które mamy na świecie, tak w dużym uproszczeniu je nazywając, i segregację na różnych polach, to myślę, że warto czytać takie książki, które pokazują nam świadectwo tamtych czasów. I ja wiem, że to nie są łatwe książki, bo dla mnie one też nie są łatwe i to jest przerażające, jak ludzie mogli zrobić to innym ludziom. Nie chcę mówić, że zwierzętom się takich rzeczy nie robi i zwierzęta takich rzeczy nie robią, ale tylko to nasuwa mi się do głowy. I dostałam teraz na Instagramie ostatnio mm, przemówienie Mariana Turskiego, którego jeszcze nie zobaczyłam, a które też Wam polecam, żebyście sobie obejrzeli, jeżeli interesuje Was ten temat. A nawet jeżeli nie interesuje Was ten temat, to warto znać człowieka, który ma coś na ten temat do powiedzenia, bo przeżył tamten czas. W każdym razie książka jest bardzo dobra i naprawdę polecam ją Wam, żeby móc wyrobić sobie własną opinię, móc chwilę docenić, zastanowić się i docenić to, co my mamy dzisiaj, czego, co zabrano tamtym dzieciom, ludziom, co tamte czasy zrobiły z człowieczeństwem. O, to taka trochę nostalgiczna wypowiedź wyszła, ale książka jest naprawdę warta uwagi.
No i o drugiej książce Wam też opowiem, to będzie Mieczysław Gorzka i Burza. Słuchajcie, Burza to jest w ogóle <laughs> coś absur- absolutnie absurdalnego. A dlaczego? Dlatego, że nie wiedziałam niczego, jak zaczynałam czytać tę książkę, ale absolutnie, kompletnie niczego o niej nie wiedziałam. Nie wiem, dlaczego byłam przekonana, że to jest kolejna część przygód Marcina, nie pamiętam nazwiska, policjanta, i że będę właśnie rozwiązywać zagadkę kryminalną. Nic bardziej błędnego był, nie było w moim założeniu niż właśnie to, że to jest kryminał, czy też thriller. Sensacyjny kryminał jakiś taki. Słuchajcie, bo to jest w ogóle y, fantastyka. I to jest historia, w której mm, policjantka y, zostaje wciągnięta przez swojego byłego męża, y, wciągnięta w historię znalezionych zwłok identycznych dwunastu czy trzynastu czy czternastu już później chłopców dwunastoletnich, identycznych podkreślam, z kodem D N A, od, od kodu D N A począwszy, a skończywszy na takich samych otarciach w tych samych miejscach yy, i na, nie wiem, ubraniu dokładnie tym samym i tak dalej. No i oczywiście yy, nasza główna bohaterka zaczyna szukać odpowiedzi, mimo że bardzo nie chce tego robić, bo wie już, że to jest mina jej byłego męża, który jest prokuratorem. Yy, I została powołana właśnie do takiej komórki śledczej na bardzo wysokim poziomie yy, przy Radzie Bezpieczeństwa Narodowego, tam, którzy raportują do Rady Bezpieczeństwa Narodowego. No i słuchajcie, ja zaczęłam tą historię czytać i mówię, kurde, jak pan Mieciu wybrnie w ogóle z tak dziwnej rzeczy, czy, czy można to jakoś wyjaśnić? I naprawdę uwierzcie mi, że bardzo długo zastanawiałam się, jakie może być logiczne wyjaśnienie tej historii. I oczywiście tam są wyjaśni- próby wyjaśnień, a mianowicie te bardziej jakby rzeczywiste, czyli nie wiem, klonowanie, tylko przecież nie sklonujemy chłopców, czy też ludzi w ten sposób, żeby jeszcze mieli otarcia, czy nie wiem, szramy, bo przecież to się dzieje w trakcie życia. E, albo była też taka historia, Danielku na zdrowie, albo była też taka historia, która mówiła, że to na drukarce trzy D byli wydrukowani. No i słuchajcie, cały czas się zastanawiałam, w którą to stronę pójdzie. No i powiem Wam, że to szło w stronę naprawdę jakąś taką abstrakcyjną totalnie. Ja uwielbiam Mieczysława Gorzkiego. Uwielbiam jego pióro. Naprawdę yy, uwielbiam jego historie kryminalne, które tworzy. Natomiast tu ja nie wiem, jak długo czekałam na yy, na przykład, nie wiem, na rozwiązanie w stylu yy, może ona jest w szpitalu psychiatrycznym i może to jej się wszystko wydaje. Ona później w drodze tego śledztwa, bo ona cały czas twierdzi, że jest policjantką, dostaje trójkę ludzi do pomocy, dostaje tak zwanego Neo, on ma taką ksywkę, wiadomo, spec komputerowy, najlepszy w ogóle wyciągnięty z więzienia, plus dwóch Jacków, Jeden jest rudy, a drugi jest mega przystojny, turbo i w ogóle zna sztuki walki. I oni w czwórkę mają rozwiązać tę zagadkę. No i kiedy ją rozwiązują w trakcie, e, oczywiście okazuje się, że powiązali to z burzą, która dzieje się w różnych częściach Polski. W ogóle rzecz się dzieje w miejscach, które ja bardzo lubię, bo to jest Środa Śląska, to jest okolice Wrocławia, czyli te okolice takie, powiedzmy, do których ja, y, Lubuszanka, mam dość blisko. E, I to, i to jest na plus. E, no i słuchajcie, e, jakimś tam dziwnym tro, tropem, trafem e, docierają do mężczyzny, który okazuje się, że był wcześniej w jakiejś relacji właśnie z naszą panią detektyw. No i ten mężczyzna posiada specyficzne umiejętności. A mianowicie, dowiadujemy się o nich na początku, więc Wam też za dużo nie zdradzę. A mianowicie on potrafi robić takie tunele czasoprzestrzenne i cofać się do wydarzeń, które miały już miejsce, z czego korzystał. I według niego ta burza, która się dzieje naokoło, no to jest właśnie wynikiem tego, że lecą do niego, jak on ich nazwał, mm, strażnicy czasu i chcą go złapać. No, powiem Wam, ja naprawdę nie czytam fantastyki. Wszystkich, którzy czytają fantastykę, bardzo szanuję i absolutnie chapeau bas. Natomiast to ja kompletnie w ogóle do tego momentu jestem w ogóle w szoku, że coś takiego powstało, że to Mieciu, <laughs> Mieciu napisał taką rzecz, pan Mieczysław, przepraszam, bo nie chciałabym, żeby to zabrzmiało bez szacunku. Napisał taką rzecz i jestem przeturbo absolutnie zdziwiona, zaskoczona. Czekam na rozwiązanie tej zagadki. Aczkolwiek teraz jestem po prostu w totalnym szoku, naprawdę, absolutnym. Co tam się dzieje po tej drugiej stronie?
Sorka. Nie wiedziałam, że będziesz szumieć.
Jestem absolutnie w totalnym szoku, że pan Mieczysław porwał się na tego typu książkę. Co więcej, że ja nie sprawdziłam, co to jest za książka, bo prawdopodobnie gdybym zobaczyła, że to są jakieś, wiecie, przybysze z kosmosu, jakieś tam różne rzeczy, to powiedziałabym, a dobra, dobra, to nie, to po prostu nie jest dla mnie. <laughs> A że na nieświadomce to zrobiłam, no to mamy recenzję, jaką mamy. Więc moi drodzy, muszę Wam powiedzieć, że ja na fantastyce się kompletnie, ale absolutnie nie znam. Pozwolę sobie tej książki chwilowo nie ocenić, a podam Wam na samym końcu, jak uważam i co uważam o niej. Pa! Można zwariować, widząc śniadanie, nawet frankfurterki mają. A to dopiero początek.
To jest mój fanka moment.
O matko, to jest moja fanka moment. Ja w tej nie wiem, co w ogóle młodzi ludzie czytają, co myślą. Jak ty mówisz, że coś jest kijowe, to ja po prostu wiem, że jest kijowe. A jak mówisz, że jest super, to wiem, że jest super.
Jest mi tak miło.
Nie pamiętam, kiedy jadłam pierogi ruskie.
Szanowni Państwo, witamy Was na podsumowaniu tego vloga z Wisły, z festiwalu Granatowe Góry. I od razu chciałbym Państwu powiedzieć o tej książce jeszcze dwa zdania, mimo że tak myślę, że się troszeczkę rozkręciłem w tej aktualizacji. Pani Dolores Redondo mówi o sobie, że jest pisarką, której zawsze towarzyszą burzowe chmury. I tak jest. Wspaniała jest ta książka. Słuchajcie, co by nie mówić o fabule, o bohaterach, o e, zakończeniu, które zapiera dech w piersiach. To jest chyba moja pierwsza książka, y, może oględnie mówiąc, gatunku kryminalu, kryminałów, nie wiem, powieści detektywistycznych, kiedy łzę uroniłem na zakończeniu tej książki. No, są książki kryminalne dobre, są książki, przy których się bawimy, są książki, które nas wciągają, a są książki wybitne i ta książka pani Dolores Redondo jest po prostu książką wybitną, niezależnie czy nazwiemy ją kryminałem, sensacją, thrillerem i tak dalej. Wszystko w tej książce jest inne. E, rzeczywiście ten Z, ta zbliżająca się powódź, ten deszcz, te historie życiowe bohaterów, ich rozterki, ich wybory.
Nowo poznani przyjaciele, znowu ten rys biedy historyczny, te dysproporcje społeczne, no to jest wszystko, co buduje tę historię, która jest mimo wszystko nienachalna, a tak oddziałująca na serce, że no, no nie można przestać jej czytać. Taka gruba ta książka jest, a czyta się bez tchu. W różnych miejscach ją czytałem, bo w międzyczasie oczywiście jeszcze pozwoliłem sobie na wyjazd w Sokoliki i naprawdę, tak, oczywiście, ale, ale nie rozstawałem się z tą książką przez jakiś czas i, i polecam Państwu ją bardzo, bo to jest książka, która naprawdę zostanie przeze mnie zapamiętana na długo.
Co zobaczyliście oczywiście na filmie.
No dobrze, Małgosiu, a jak pan Mieciu?
A propos burzy mówisz?
A propos burzowych chmur i pana Miecia.
Tak, tak, tak. No, <clears throat> moi drodzy, no nie powiem Wam, jakie tam to rozwiązanie ostateczne jest, yy, ale może mam takie właśnie pytanko do Was. Co dla kogoś, kto nie czyta fantastyki, bardzo twardo stąpa po ziemi, lubi jednak te potwory, ale takie ludzkie potwory, tak?
Mhm.
I lubi to też jest y, oczywiście tylko określenie na potrzeby tutaj książkowe. Y, I sprawia mi to przyjemność czytanie takich książek, ale gdybym chciała sięgnąć po taką, no mam wojnę makową za sobą, tak? No takie uniwersum zupełnie inne niż nasze, ale może macie jakąś książkę, która mogłaby tą moją taką, no niechęć, nazwijmy to delikatnie, przełamać.
Mhm. Przełamać?
To ja z chęcią poczy- posłucham, popatrzę, co tam piszecie w opisach. A wracając do książki pana Mieczysława, no nie jest to kompletnie dla mnie książka. Ja ją oceniłam ostatecznie na trzy gwiazdki. Yy, tak jakby mogę ją podzielić na takie dwie części. Czyli pierwsza część do połowy książki, jak byłam w takiej błogiej nieświadomości, że jest to fantastyka i cały czas się zastanawiałam, jak nasz autor wybrnie w ogóle z tych kosmicznych historii. W ogóle no jak z tego wybrnie. I do tego czasu, no jeżeli założymy, że to jest fantastyka, czyli coś, co do mnie nie dociera w ogóle, przynajmniej na razie nie przemawia do mnie i to jak rozmawialiśmy wielokrotnie, że jak przyjeżdża sobie, jest zagadka kryminalna i jest ten, wiecie, słup z nieba, yy, <coughs> przylecieli kosmici i to właśnie oni spowodowali to, to mniej więcej to jest coś takiego.
I co, wybrnął? Mhm. Tak, tak. Czyli, czyli nie.
Ale, no nie, to nie jest moje, ale na plus, żeby nie było, że tak bardzo negatywnie do tej książki, no, bo tego nie chcę też robić, bo to nie o to chodzi.
Besztasz.
Yy, to chciałam powiedzieć, że tam y, łączą się te rzeczy logicznie, tak? Ja rozumiem ciąg myślowy, który prowadzi do rozwiązania. Rozumiem.
Mhm.
Jeżeli założę, że taki człowiek istnieje, który może tworzyć te tunele, że w jego rodzinie są różne takie konotacje, e, różnych ludzi przed, przez pokolenia, którzy, którzy byli, którzy mieli różne umiejętności, czy też dary jakieś, nazwijmy to w ten sposób.
Mhm.
Mm. No to ta historia ma szansę się obronić, tak? Bo ona, jak założymy, że to jest fantastyka, to to się broni, no bo tam nie stawiasz sobie pytań. Tam po prostu przyjmujesz ten świat taki, jakim on jest.
I to muszę powiedzieć, że on jest bardzo ciekawy, bo to, co stworzył pan Gorzka, to jest jakby w czasie tu i teraz, ale postacie posiadają pewne cechy, nie jak w Marvelu, <laughs> bo nie latają, no ale przechodzenie przez te tunele czasowe, no to jest takie trochę abstrakcyjne, przyznacie, nie?
Mhm.
Z tego tytułu dałam tej książce trzy gwiazdki, bo mówię, no nie znam się na tym, nie chcę za bardzo skrzywdzić nikogo, bo bardzo lubię pióro pana Gorzkiego, pana Gorzki i bardzo lubię to, w jaki sposób on przekazuje mi swoją wibrację. To do mnie dociera. Ale to ta książka nie była dla mnie. O. No i zakończę jakby podsumowa- podsumow- podsumowanie to nasze czytelnicze, zakończę, yy, zakończę tą właśnie myślą yy, pana Turskiego. Nie bądźmy obojętni. Po prostu.
Mhm.
To a propos ucieczki z Sobiboru. Yy, nie bądźmy obojętni, nie przyglądajmy się biernie temu, co się dzieje wokół nas. Yy, bądźmy aktywni
I nie zgadzajmy się na zło.
i nie zgadzajmy się na zło. Tak.
Słuchajcie, trochę poważniej na końcu się zrobiło, ale to trzymam was. Znaczy zapraszam was do...
<laughs> Czyżby trzymam was za słowo?
Nie, nie, nie właśnie nie wiem, co chciałem powiedzieć, nie.
<laughs> Już prowadziłeś wcześniej tę dyskusję?
Ale y, zachęcam i piszcie, jeżeli mieliście okazję już to przeczytać, to podzielcie się z nami y, wrażeniami. Y, to co? Trzymajcie się ciepło.
Trzymajcie się zdrowo. Cześć!
Cześć.